Czy podczas grania na komputerze zdarzyło Ci się kiedyś napotkać glitcha? A co jeśli glitche wcale nie są tylko domeną programów komputerowych? Grupa badaczy z Uniwersytetu Waterloo i Uniwersytetu Kolumbii Brytyjskiej odkryła potencjalnego kosmicznego glitcha w grawitacji wszechświata, wyjaśniającego jej dziwne zachowanie w skali kosmicznej. A skoro już o grawitacji mówimy, to informacja całkiem przyciągająca, nieprawdaż? Oglądajcie dalej. Od ostatnich ponad 100 lat fizycy opierają się na ogólnej teorii względności Alberta Einsteina, aby wyjaśnić, jak grawitacja działa w całym wszechświecie. Ogólna teoria względności, potwierdzona niezliczonymi testami i obserwacjami, sugeruje, że grawitacja wpływa nie tylko na trzy wymiary fizyczne, ale także na czwarty wymiar – czas. Jak stwierdził główny autor projektu i niedawny absolwent Uniwersytetu Waterloo Robin Wen, model Einsteina jest niezbędny z grubsza do wszystkiego, od teorii Wielkiego Wybuchu aż po fotografowanie czarnych dziur. Aby zrozumieć, o co dokładnie chodzi, warto przypomnieć sobie dwa najważniejsze wnioski z teorii względności Einsteina. Pierwszy z nich mówi o tym, że prędkości światła nie da się osiągnąć, jeśli posiadamy masę. Energia, której potrzebujemy na zwiększenie prędkości, rośnie odwrotnie proporcjonalnie do różnicy między nią a prędkością światła. Masowy przedmiot poruszający się z prędkością światła miałby nieskończoną energię. Zatem czym jest ta energia? Skoro energia ruchu jest proporcjonalna do prędkości i masy, Einstein stwierdził, że musi być ona masą. I tak powstało jego najsłynniejsze równanie E równa się mc kwadrat, czyli masa jest spoczynkową formą energii. Drugi wniosek ze stałości prędkości światła to konieczność włączenia czwartego wymiaru do znanej nam trójwymiarowej przestrzeni, czyli czasu. Dopiero w ten sposób utworzona czasoprzestrzeń będzie poprawnie opisywała rzeczywistość. Oznacza to, że punkt w czasoprzestrzeni to konkretne miejsce przestrzeni w określonej chwili czasu, a odcinek czasoprzestrzeni łączący dwa jej punkty jest odległością między dwoma zdarzeniami. Co więcej, założenie, że prędkość światła jest maksymalną do osiągnięcia możliwą prędkością, sprawia, że czasoprzestrzeń dla każdego obserwatora podzielona jest na dwie części. Część, którą może poznać i zbadać, czyli podhoryzont, oraz część, która jest dla niego niedostępna, tak zwany superhoryzont. Oczywiście wniosek Einsteina o równoważności masy i energii nie dawał mu spokoju. Kiedy poddani działaniu siły zmienimy kierunek lub wartość swojej prędkości, mamy do czynienia ze zmianą przyspieszenia. Skoro sam ruch jest względny, to przyspieszenie też musi być względne. Skoro energia ruchu w innym układzie odniesienia zmieniała się w masę, to z innego punktu widzenia przyspieszenie musi być grawitacją. W ogólnej teorii względności grawitacja nie jest już siłą jak w klasycznej teorii grawitacji Newtona, ale raczej wynikiem zakrzywienia czasoprzestrzeni. Masa i energia zakrzywiają czasoprzestrzeń, a poruszające się w niej obiekty poruszają się po najkrótszych drogach zwanych liniami geodezyjnymi. Linie geodezyjne są krzywymi, a im większa jest masa lub energia danego obiektu, tym silniejsze jest zakrzywienie czasoprzestrzeni i linii geodezyjnych.
Dobrze, zatem podstawy mamy przypomniane, więc czym jest ten kosmiczny glitch w grawitacji? Okazuje się, że kiedy próbujemy zrozumieć grawitację w skali kosmicznej, w skali galaktyk i tak dalej, napotkamy niespójności z przewidywaniami ogólnej teorii względności. Owa niespójność jest potencjalnym glitchem. Grawitacja staje się o około 1% słabsza, gdy mamy do czynienia z odległościami liczonymi w miliardach lat świetlnych. Kosmiczny glitch w grawitacji to hipotetyczna anomalia w ogólnej teorii względności, która może wyjaśniać kilka obserwowanych zjawisk, takich jak przyspieszenie ekspansji wszechświata i anomalia prędkości radialnej galaktyk. Jak wiemy, tempo ekspansji wszechświata opisuje tzw. stała Hubble'a. Amerykański astronom Edwin Hubble był jednym z pierwszych osób, które odkryły, że prędkość, z jaką galaktyki się od siebie oddalają, jest proporcjonalna do odległości pomiędzy nimi. Przykładowo, gdybyśmy wzięli jakąś galaktykę A, która byłaby dwa razy dalej od Ziemi niż galaktyka B, to odległość od nas również powiększa się dwukrotnie. Zatem jak obliczyć to, jak szybko owe galaktyki oddalają się od siebie? Na pewno potrzebujemy informacji o tym, jak daleko znajdują się one od siebie oraz potrzebujemy jakiejś stałej, przez którą tę odległość możemy przemnożyć. I tym sposobem pojawia się nam fundamentalny parametr kosmologii, jakim jest stała Hubble'a. Jej wartość możemy wyznaczyć chociażby poprzez obserwację bardzo odległych od siebie obszarów naszego wszechświata. W ten sposób otrzymujemy wartość 67,8 km na sekundę na 3,26 miliona lat świetlnych, czyli 1 megaparsek. Sprawa wydaje się całkiem prosta, prawda? Mamy odległość dwóch obiektów, wystarczy przemnożyć ją przez stałą i voilà! No, niestety, ale nie. Sprawa nam się komplikuje, gdy przy zastosowaniu innej metody wyznaczania stałej Hubble'a jej wartość okazuje się inna. Teraz zamiast galaktyk weźmy supernowę typu 1a. Supernowe typu 1a są niczym latarnie morskie w odległym wszechświecie i są jednym z niewielu obiektów, którym możemy zaufać przy wyznaczaniu odległości ze względu na posiadany przez nie stały pik jasności. Biorąc na warsztat supernowe typu 1a, wyznaczymy ich prędkość oddalania się od nas na podstawie zmiany ich barwy i powiążemy to z odległością, to wartość stałej Hubble'a będzie wynosić około 73,7 km na sekundę na 1 megaparsek. Pojawia nam się wyraźna rozbieżność między otrzymanymi wartościami stałej. Ta różnica w wartościach nazywana jest napięciem Hubble'a. Jest to jeden z największych nierozwiązanych problemów w kosmologii. Wszechświat rozszerza się, a standardowy model kosmologiczny oparty na teorii względności nie przewidział problemu, z jakim teraz zmagają się naukowcy. Siły grawitacyjne w gruncie rzeczy mogą się zachowywać inaczej niż oczekiwał Einstein. Co ciekawe, astronomowie z uniwersytetów w Bonn i St. Andrews zaproponowali rozwiązanie zagadki napięcia Hubble'a. W swoim artykule opublikowanym w Monthly Notices of the Royal Astronomical Society wykorzystali alternatywną teorię grawitacji. W przypadku, gdy zastosujemy zmodyfikowaną teorię grawitacji, tzw. MOND, zaproponowaną przez izraelskiego fizyka Milgroma, to problem napięcia Hubble'a znika. W takim przypadku mamy do czynienia tylko z jedną stałą Hubble'a dla rozszerzania się wszechświata.
Oczywiście zmodyfikowana dynamika newtonowska nadal jest uważana za hipotezę fizyczną. Pierwotnie została ona zaproponowana w celu wyjaśnienia niezgodności rotacji galaktyk spiralnych. Co więcej, nie wymaga ona obecności ciemnej materii, w przeciwności do ogólnej teorii względności, w której bez ciemnej materii obracające się szybko galaktyki powinny się teoretycznie rozlecieć. O ile model MOND całkiem dobrze jest w stanie opisać stan rzeczy w niewielkiej skali galaktyk, to i tak jest on bezsilny wobec skali gromad galaktyk i większych. Wracamy tym samym do glitcha, na który nawet zmodyfikowana dynamika newtonowska nie ma rady. Wszystko to wydaje się nam trochę skomplikowane. Jako pierwszego podejrzanego sprawcę niespójności w wartości stałej Hubble'a, a wzięliśmy pod uwagę grawitację. A co ze sprzętem pomiarowym? Czy to on nie powinien być pierwszym podejrzanym w omawianej nieścisłości? W końcu rozdzielczość uzyskiwanych obrazów z teleskopu Hubble'a jest mniejsza niż z teleskopu Webba. Czy wynika on z dokładności pomiaru? Ten problem został wzięty pod lupę przez zespół SHOES, Supernova H0 for the Equation of State of Dark Energy, kierowany przez Adama Rise'a, fizyka z Johns Hopkins University w Baltimore. Za pomocą teleskopu Jamesa Webba poczynił obserwacje, które można było skorelować z danymi z Hubble'a. Okazało się, że kosmiczny teleskop Jamesa Webba potwierdził trafność wcześniejszych pomiarów dokonanych przez kosmiczny teleskop Hubble'a. Oznacza to, że za istnienie pewnej stałej różnicy nie jest odpowiedzialny błąd pomiarowy. Fizyk skomentował to w następujący sposób. Objęliśmy teraz cały zakres tego, co zaobserwował Hubble i możemy wykluczyć błąd pomiarowy jako przyczynę napięcia Hubble'a. Tempo ekspansji wszechświata nadal pozostaje tajemnicą, zatem gdzie szukać rozwiązań na te wszystkie niewiadome i wątpliwości? Czy zbadanie kosmicznego glitcha występującego w grawitacji może pomóc nam rozwiązać ten problem? Badanie zatytułowane Kosmiczny glitch w grawitacji zostało opublikowane w czasopiśmie Journal of Cosmology and Astroparticle Physics 20 marca 2024 roku. W publikacji zostały zbadane teoretyczne i obserwacyjne przypadki kosmicznego glitcha w grawitacji, czyli modelu, w którym grawitacja jest inna dla skal superhoryzontalnych i podhoryzontalnych. Cóż, jeśli kosmiczny glitch jest prawdziwy, to może on mieć znaczące konsekwencje dla naszej wiedzy o wszechświecie. Niemniej jednak jest on wciąż tylko hipotezą, a nie potwierdzonym faktem. Konieczne są dalsze badania, aby sprawdzić, czy taka anomalia w ogóle istnieje. A ja po więcej kosmicznych newsów zapraszam Was na naszą stronę astrofaza.pl. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach, trzymajcie się i cześć!